Kłaniam się nisko, dzisiaj lecę z tematem grillowym. Pokażę Wam, jak przygotować orientalną sałatkę na bazie kaszy kuskus i kalafiora. Wszystko połączy autorski sos. Kalafior będzie płonąć piekielnym ogniem rodem z Tennessee. Sałatka jest uniwersalna. Również dobrze można podać ją na imieniny czy zabrać do pracy jako lunch. Filarem sałatki jest kalafior, który na początku został poddany obróbce termicznej pod postacią blanszowania. Do gorącej wody wrzuciłem i gotowałem 2 minuty. Kolejny etap to szybka kąpiel w zimnej wodzie. Do listy zakupów należy dopisać kaszę kuskus, choć możecie ją pominąć lub zamienić na bulgur lub ryż. Mieszanka ziół, cebula czerwona, korniszony, kukurydza oraz jajka ugotowane na twardo. Dodatkowo czosnek, przyprawa sumak, do smaku sól i pieprz. Kaszę zalewam wrzątkiem. Woda ma stworzyć centymetrową warstwę nad kaszą. Należy ją przykryć i zostawić na 5 minut. Kasza wchłonie cały płyn. W międzyczasie kroję resztę składników. Miks papryk, czyli żółta, zielona, czerwona, kroję w średniej wielkości kostkę. O właśnie taką. Cebulę czerwoną w cienkie pióra, oczywiście można w kostkę jak wolicie. Korniszony poleciały w talarki. Natomiast jajka poszatkowałem, jakbym chciał zrobić sobie z nich dobrego tatara, czyli bardzo drobno szatkowałem tasakiem. Rach, ciach, ciach. Zobaczcie, jak kasza wypiła całą wodę. Teraz należy to rozdrobnić widelcem i wlać łyżkę oliwy. Warzywa przyprawiam sumakiem, pieprzem oraz solą. Do miski dodaję około 60-80 gramów ugotowanej kaszy. To zależy wszystko od Waszych preferencji. Można dodać wszystko, całość ugotowanej kaszy, czyli tam 100 gramów. Im więcej dodacie, tym sałatka będzie bardziej zwarta, bardziej kleista. Zabieram się za kalafior. Interesuje mnie sam kwiat, czyli takie drobne kawałeczki bez łodygi. Oczywiście łodygi zostawiamy i wykorzystamy w innym posiłku, na przykład podamy z masełkiem oraz bułką tartą. Do tego jajeczko, młody ziemniaczek z koperkiem, kolacyjka prima sort. Tak przygotowany kalafior należy podsmażyć na patelni. Jako dodatek wleci miód i Jack Daniels. Spróbuję zastosować technikę flambirowania, czyli podpalę alkohol, przez co procenty odparują, a miód się skarmelizuje. Jeden kielon do potrawy.
Oraz jeden łyk dla kucharza. Wok rozgrzewam do czerwoności, następnie wlewam łyżkę oleju. Rozprowadzam po całej powierzchni. Chwilę czekam i wsypuję kalafior. Przez kilkanaście sekund to się jeszcze podsmaża, łączy się z olejem i po tym czasie wlatuje łyżka miodu wielokwiatowego. Po dodaniu tej słodyczy smażymy 2-3 minuty. Wlewam whisky 40 ml, lekko przechylam patelnię ku palnikowi i zaczyna się zabawa. Ogień po kilku, kilkunastu sekundach znika, zależy ile wlejecie alko wysokoprocentowego i jak dużo jest składników na patelni. Jak zniknie ogień, to smażę jeszcze wszystko przez 3 minuty. W sałatce nie może zabraknąć sosu, który wszystkie składniki ze sobą idealnie połączy. Sos powstanie na bazie majonezu, jogurtu oraz zalewy z korniszonów. Dodatkowo leci potężna łyżka sosu barbecue o smaku bekonu. Na koniec przecisnę jeszcze jeden ząbek przez praskę, wszystko wymieszam i sosiwo gotowe. Zarówno kalafior i resztę składników posypuję mieszanką ziół, kolendra, mięta oraz zioła prowansalskie. Składniki w misce polewam jeszcze sokiem z połowy limonki. Dodają takiego fajnego, kwaskowatego posmaku. Przekładam wystygnięty kalafior. Na koniec dodaję sosiwo. Mieszam dokładnie i doprawiam jeszcze do smaku solą i pieprzem. Sałatka gotowa. Najlepiej, aby jeszcze się kilkanaście minut bądź 2 godzinki przegryzła w lodówce i jest gotowa do podania. Na dzisiaj to już wszystko. Wielkie dzięki za wytrwanie do końca. Standardowo prośba o zostawienie subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Dajcie łapę do góry, napiszcie w komentarzu, co mam przygotować w kolejnym odcinku. Jeszcze raz wielkie dzięki. Piona, elo!